Cześć wszystkim, z tej strony Spawi, zagram sobie dzisiaj w League of Legends, a ze mną jest Sadam
Cześć.
i Jadek.
No siema.
No. I będziemy grali Fiddlestickiem, bo tak nam wylosowało. Tylko z tym, że myśleliśmy, że mamy OP team, a okazuje się, że oni też mają nie najgorszy. Z czym tu zacząć?
Oni to mają. Proszę cię, wygramy to.
Ej. Ale Fiddlestick bez kieliszka? Nie. Nie. Kieliszek musi być. Albo łezka. Nie, kieliszek.
Ja tu nic nie robię, jestem tylko gołębiem. Idź mi stąd, idą się mi przed twarzą.
Gołąb. <laughs> Już, First Blood. No.
<laughs>
<laughs> Sadam jak zwykle.
Ja to jak zawsze zbiorę wszystko, co możliwe.
Ojoj, gołąb. Ojoj. Leć, gołępiu. O, mamy chłe.
No, serio.
Malphite AP. Report this noob. I żadnego czempiona, tylko minion obiło. No naprawdę. Ojoj.
<laughs>
Ori już nie ma many, ty. No zajebałem mu kruka w tarczy, nie? Ojoj.
O kurczę, ale złapałeś.
<laughs>
Ale ja nie rozumiem, jak mi ta dzida złapała.
Tak leciała idealnie przez wszystkich.
<laughs>
Sada po bandzie.
Ale jakim cudem? Nie, to jest jakieś...
Ojoj.
No przecież się tam we trójkę. Jakim cudem to mnie trafiło?
Samo naprowadzające.
<laughs>
Maski na widzę. Nie na darmo.
Ja to musiały być dzidy samo naprowadzające.
Talona zaraz się znowu w kogoś bije.
Ej, dzida przeleciała przede mnie.
<laughs> Sadam. Lol.
Postraszę ich, może się wystraszę.
No, bardzo się ustraszył. Hop. Co mają tanki team znowu, nie? Dwóch supportów jeszcze do tego.
Ale Sadam... Dobrze, dobrze, tam.
<laughs> Sadam bierze 9 na 10 dzid.
Przeciętnie. Czy on... Nie. Chyba on.
Chowajmy się za Sadama. Sadam złapie wszystko.
Wojownik nie...
Kto ma lepsze ultimaty? No nie wiem. Teoretycznie chyba my.
No tylko, że ja muszę się jakoś...
Leć, kołąb. Ja tu mam co? Ja tu puszczę? Pocisk? To się nazywa pocisk? Serio? Jakieś kruki.
Co?
No, kruka wysyłam. Pocisk.
Aaaa! O. Moje, moje, moje.
Ta dzidali jest w krzakach.
Nie wiem, dlatego żołnierzy od razu tam posyłam. Moich niewolników.
O, teraz ja się nie ruszałem, kurwa, bo oko sobie tarłem i dostałem dzidę. Dobra, trzeba się na kimś wyhealować. Niech się wbije jakaś lona albo coś. Chyba cię widzą, Mordekaiser.
A ja ma?
Ojej, ojej, ojej.
A to...
Dostali krukiem. Ojoj, dobrze! Są fragi. Mam asystę nawet.
Dziękuję teraz za to, że go zacząłem łowić.
Nie ma za co.
Kurwa, jeszcze w to wszedłem.
Sztolnego dzisiaj naprawdę.
<laughs>
Ciekawi, wojownik. Pięknie.
Ale no, ja to jestem głupi. Kurczę. Co ja zrobiłem?
Naparzajcie! Leonę.
No naparzajcie, nie mam many. I życia.
Ojej.
Ale to już inna sprawa, zaraz zostanę cidę, to już nie pożyję sobie.
Jakby tam posłał mojego kruka do akcji. Dawaj życie. A ja tu wyczułem mojego ulta.
O ja. Co mnie?
Wlazłoś w pułapkę.
Kurwa, wjechałem tam z ulta, ale boję się, że mnie wytną szybko. O, pułapki. Jeb się z tym. Ojoj! Leć! Dostałem strzałę.
Ej, przerwałem jej ten, no ten doskok taki.
No te jebane tanki. Ojej, gdzie jest mój ult?
A ja nie mam.
Gdzie jest mój ult? Ojej, idę tam. Tylko co ja bym chciał kupić?
A ja nie mam ładunków w ogóle na tych żołnierzy moich.
Adrian, idziesz do medyka?
Nie.
Pum, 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 pum.
Współlokator nie ma z kim pić?
No.
Oj, oj. Mordę, co ty wyczyniasz? Kurde, szkoda, że nie mam zoni, bo tak to bym tam jolo wszedł. Ej, weź ktoś tą pułapkę stąd.
Którą?
Tam jest pułapka tej dzidali. Oj, po mojej pęcie, nie.
Chciałbyś. Nie na mojej warcie.
Chujowo, no chujowo.
<laughs> Najbardziej wkurzająca animacja.
Dawajcie wieżę. Dobrze. O, teraz mamy wieżę. Gincie! Albo nie gincie. Jak uważacie? No nie, no nie, przeżyła to.
To...
Naprawdę to przeżyła.
Ej, czemu ja jestem tutaj supportem? Wait.
Doleć do niej. Nie doleciał. Te łopy flesze.
Tą wieżę bije, nie przejmuję się. O, dobra.
Trochę słabo.
Co kurde, Malafita, Malafita.
O luju. Healujmy się. O, nie zdążyłem się wyhealować.
Gdzieś tam ten pysk, ale...
Dobra, kieliszek. Oj, chuj, nic nie jesteś, nic więcej.
O, ale mi jebła.
Szkoda, że tu nie ma blue. Powinien miał chociaż atak speeda coś.
Chłe, chłe, Kaiser. Oj, oj, dajwują go. Jeszcze dzidę złapał. Twardy jest. Przeliczyli się. Leć. Ja się healowałem z miniona, jaki jestem dobry.
Brawo.
No bo nie trafiłem w Brauma myszką, tylko w miniona.
Ja ogólnie przez cały czas myślałem, że ty grasz Orianną.
Co ty gadasz?
<laughs> Nie wiem czemu. Pewnie ze względu na skórkę. Dobra, musimy poczekać z 115 sekund, bo wtedy wieżę im znowu tutaj rzucę.
A no tak, mam taką.
Nie będą mieli za bardzo pola do manewru.
Ja mam ulta w sumie już, tylko nie mam tej jebanej zoni, no.
O, zabiłem kogoś. Właśnie, ciekawe jak tutaj to działa.
Ej, no dlaczego to poleciało w miniony, nie do nich? No jakie to jest ścierwo, ty? Report Riot.
Ojej.
Dobra, niech będą buty.
70 sekund.
Ajajaj. Dobra, teraz jak zginę, muszę kupić zonię. 2,5 koła muszę mieć. Będzie ciężko. Jeszcze Adek ma ulta. Ojoj, będę niezniszczalny.
Ej, fajnie się dowiedzieć ogólnie, że ja mogę przerwać tej doskok.
Ej, co on nas tu bije? Pojebany? Leć gołępiu.
Gołąb jest tylko jeden, sorry.
Też bym chciał być gołąpiem.
<laughs> Dzielnym jak jaszcząb.
<laughs> Hehehe, dwa fragi.
Dobra, zaraz. Zniszczcie wieżę, to ja im pierdolnę przed ryjem zaraz ją z powrotem. Mogę? Nie mogę. No.
Trochę ich obiłem. Nie za dużo, ale obiłem.
Niech się wpitalają, ja mi wieżę znowu przed ryjem walnę. A ja nie mam ulta.
Adek po bandzie z Orianą. Sadam. <laughs> P.
Broniłem go własnym <laughs> ciałem.
Ojej, ja tu stoję. Myślałem, że jestem troszeczkę w innej pozycji. Jak tam Aszka? 049. To easy. Najlepszy ult w mieście, nie? Nie zdążyłem go wykastować nawet. Aj, nie stać mnie na nic. Bieda. Bieda w kraju.
Co daje jeszcze cooldowny? Pokaż tam. Redukcję.
Co ty masz? Kim ty grasz, powiedz mi w ogóle?
Azirem. Właśnie dlatego się pytam, co daje cooldowny, bo tak to ten no.
Tylko co ty masz? A? No to weź. Ojoj, tani dali. Report.
Bo ja z cooldowna zyskuję attack speed. I wtedy ci żołnierze częściej autoatakują też.
Czas odnowienia.
Dobra. Na razie to mi chyba będzie starczyło tego.
Takie na Azira to nie wiem, ale na Shora sobie złóż. Będziesz miał jeszcze atak speeda. Dodatkowo.
No to też normalne.
Siema Gidali. Jak tam kamień się szykuje na ulta, nie? Oj. Kurwa, nie mam ultimate'a. Ten kołąb co bije, nie?
LOL, co ja zrobiłem?
Pentakill! Adek, żyj! Chodź do mnie! Na speedzie do mnie.
A bo go coś goni! Chodź tu.
Kurwa.
Ja nie zauważyłem w ogóle, że coś tam goni.
Uciekaj, szmato, uciekaj.
LOL, co ja zrobiłem?
<laughs> Bardzo wyjechał, ty. Jolo.
Oj. No ja całą...
Co on taki tanki? On ma, ojej, tego. Orianna, what the fuck, uciekaj. Oj, oj.
<laughs> Ja w ogóle nie wiem, skąd ja tego trita wziąłem.
Oni, za twoje żołnierzyki tam nakurwiają. Oni Magic Resy składają.
To znaczy się ja zginąłem ogólnie, dostałem od Adriana ulta i tyle.
Aha.
Dobra, ale już mam taki cooldown, że w miarę często mam ulta, także powstrzymuję Leonę i Nidale w miarę. Ogólnie tak ładnie ich wszystkich w ulta teraz złapałem.
Oni Magic Resy składają w opór i to jest wkurwiające. W sumie to się im nie dziwię.
No ten żołnierz to ma jakiegoś downa. <laughs> Bije w drugą stronę. Dobra, mamy linię obrony.
Czy mogę zginąć? 200 do zoni, to jeszcze trochę.
Nawet nie masz się ginąć, bo tu wieżę postawiłem.
<laughs> Lol. W drugą stronę. O jak mi zajebała dzidą, nie?
Mam bombę! Jej! Ale te dzidy, co mi zajebały, te dwie dzidy, całe HP. Jeszcze pewnie na pełnym range'u. O nie! Ale mam zonie. Będzie lepiej. Gołąb kery.
Boże, co ja tu robię?
Ale mocno bijesz. Bez kitu.
Bo teraz złożyłem sobie przebicie.
Cwane. Dojechali Oriannę. Oj, oj. Dobrze.
Dobra, na razie atak speeda mi starczy.
Jak tam nasza wieża stoi. Cool. Czy tu mają jakieś pułapki? A jak?
Ale dobry jest Azir na Arama.
No. To ile mi zjechało? Co ona ma AP? Miliard? Uj!
O chuj.
Uj. <laughs>
Co to się stało?
Co to się stanęło?
Trollolololo, trollolololo. No kurwa, akurat tarcza, nie?
No, <laughs> wy naprawdę macie jakiegoś downa. Ojoj. Na jakim low ci przeżyli.
Kurde! Kurde! Za bardzo tanki są, za bardzo tanki.
<laughs>
Tak blisko.
Ale jakie full skupienie.
Tak blisko.
Żeby nie zginąć.
Ten Malfat miał za dużo życia. Ale przebicie sobie składam. Bo inaczej tu nie polecisz.
Ojoj.
Jeszcze go zmieniła. Cyk.
Idziemy.
Nice. Erect.
To jak niszczę to tę Aszkę albo Nidalę, to nie mam pytań.
1000, dobra. Zonia za... Nie wiem ile. Za 24? Ult za 28, idealnie. Ojoj, ojoj! A ta jak ją leczy.
No częściej to.
Gołąb.
Spokojnie.
Co ten mordę robi? Jolo trochę. Ten już z ultem biegnie, nie? Bydlak.
Ja mu nie mogę tego przerwać w swoim, także...
Ej, no wbijałem z ulta, ona mnie zestunowała.
Ej, no co oni tak daleko?
Zestunowała mnie, jak robiłem ulta, no jaj, ojaj.
Ja jebę.
A ci jak polecieli ci moi?
Oh.
No ja, co oni są tanki, nie? Ten ult mi nie wszedł i to cała ambaras tutaj, bym ich wyjebał wszystkich. Ona mnie Naj.
Jak teraz w miarę dobrze pójdzie, to powinienem już wbić na...
Co ty nie powiesz, Orianna? Dawaj mordę, zabij szmatę.
Lol. Jakbym miał możliwość jakoś tam...
Czy ja, żebym wjechał z ulta, to będzie grubo, ale no jeszcze nie mam przybicia. 300 golda. Ej, mordę, what the fuck, what the fuck, mordę. Oj, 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 oj. Dobra, on zginie. Jedna dzida w mordę i... O! Nie. Jednak nie.
A jednak. Ej, cofnijmy się, cofnijmy wieża. Właściwie wieża w znaczeniu, że postawię.
A tu nie możesz? Za blisko.
Na tej nie mogę, bo jest przy inhibitorze.
Mhm. Co to, Orianna?
Oho, GG, nie?
Ojoj.
693. Oh well. Orianna coś co dali.
Ja chciałem się wyciaczki, ale...
Ale to było głupie.
No, bardzo.
Ta Orianna to... Ojej, ojej. Purnida, super, super. 4 za 1. 5 za 1 w sumie. Urf.
Kret pociśnie tego.
Nie. Ultować to mnie, ultować.
A teraz patrz, jakie zaskoczenie. Kolejna wieża.
Co ta Orianna robi? Ktoś mi powie? I pół HP ma.
Nie wiem.
What the fuck? No dawaj, biegnij dalej.
Ale dobrze tankuje. <laughs> Jaki pierd.
Ja jej nic nie robię. Oni czekają na ulta, jak Malphite się znowu nas trafi tutaj, to jest pograne. Oj, oj.
Jestem bogiem tej gry, hahaha, potrenujcie jeszcze leszcze GGWP.
Ale ich ograłem, ograłem ich.
Ja co, ja ich kląb rzuciłem tam.
Ogólnie to zaczęło się od zajebistego ulta Atka.
No.
Czyżby to było GG?
A jak?
No, to także. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subach, lajkach i takich innych. I na razie.